Jak wyprzedzać konkurencję? Skutecznie wyprzedzać, zwiększając efektywność, a nie wydając kosmicznych pieniędzy na budżety. Przede wszystkim naucz się słuchać. Klienci chcą być wysłuchani i mówią bardzo dużo o swoim zadowoleniu, a jeszcze częściej o niezadowoleniu, co oczywiste. Umiejętność słuchania i wyciągania wniosków to absolutny game changer efektywności. Wyciągaj wnioski i wdrażaj zmiany. Faktycznie wdrażaj. Skoro klient wskazał Ci kierunek, wykorzystaj to i zacznij działać. Ale też pamiętaj, by dać znać światu o tym, że wdrożyłeś zmiany, aby klient się faktycznie o nich dowiedział. Wielkim błędem, który notorycznie obserwuję, jest wprowadzanie ciekawych rozwiązań, wprowadzanie zmian sugerowanych przez klientów, optymalizacja i trzymanie tego w tajemnicy. To naprawdę błąd efektywnościowy. No i wreszcie nie pytaj, jeżeli nie chcesz uzyskać odpowiedzi, jeżeli nie chcesz jej usłyszeć. Nie zaczynaj dyskusji z klientem, jeżeli nie masz zamiaru wysłuchać go do końca. Jest aktualnie mnóstwo narzędzi dostępnych do tego, żeby w tę interakcję wejść. Od social mediów przez strony po reklamacje. Zrób z nich użytek i działaj. Zupełnie za darmo. Powodzenia!